Dzień dobry. Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Dzisiejsza uroczystość została przygotowana specjalnie z okazji wręczenia świadectw ukończenia szkoły. Proponuję oficjalnie rozpocząć uroczystość. Szkoła Baczność, proszę Państwa o powstanie. Poczet sztandarowy wprowadzić.
Witam serdecznie na dzisiejszej uroczystości wychowawców klas, nauczycieli, pedagogów, rodziców, przedstawicieli Rady Pedagogicznej. Szczególnie serdecznie witam wszystkich tegorocznych absolwentów naszego Zespołu Szkół Samochodowych imieniem Tadeusza Kościuszki we Włocławku. Dzisiejszy dzień jest wyjątkowo ważny w życiu naszej szkoły. Oto po raz kolejny wypuszczamy w świat uczniów, z którymi spotykaliśmy się codziennie przez ostatnich kilka lat. Otaczaliśmy Was staranną opieką. Stworzyliśmy bardzo dobre warunki do zdobywania wiedzy. Mieliście możliwość rozwijać się i kształcić w nowoczesnej placówce oświatowej o wysokich standardach europejskich. Nauczali Was i wspierali doświadczeni nauczyciele i pedagodzy. Drodzy absolwenci, mam nadzieję, że przygotowaliśmy Was bardzo dobrze, nie tylko do wykonywania wyuczonego zawodu, ale również do dorosłego życia. Wielu z Was będzie kontynuować naukę na wyższych uczelniach, inni podejmą pracę. Jestem przekonany, że wieloletnia edukacja w Zespole Szkół Samochodowych pomoże Wam dobrze zaistnieć w nowoczesnej rzeczywistości i ułatwi realizację życiowych planów i zamierzeń. Gratuluję wszystkim ukończenia szkoły.
W imieniu swoim i całej społeczności szkoły życzę Wam pomyślnego zdania końcowych egzaminów oraz zdobycia indeksu wymarzonej uczelni, gdzie nadal będziecie mogli rozwijać się i poszukiwać nowych możliwości, by znaleźć właściwe miejsce w życiu oraz spełnić określoną rolę dla dobra naszego kraju.
Drogie koleżanki i drodzy koledzy, spędziliśmy z wami kilka lat, lecz zgodnie z treścią słów francuskiego pisarza Victora Hugo, życie składa się z powitań i pożegnań. Zatem nadszedł czas, by powiedzieć wam do widzenia. Dziś opuszczacie mury tej szkoły, a czas w niej spędzony stanie się kolejnym epizodem w grubym tomie waszego życia. Odchodząc stąd, wejdziecie na dalszą drogę, podczas której poznacie słodko-gorzki smak istnienia i właśnie wtedy przypomnicie sobie naszą szkołę jako najlepsze lata waszej młodości, jako czas beztroski. Mimowolnie przyjdą na myśl stare problemy, które będą wydawały wam się błahostką oraz chwile radości spędzone w tym miejscu. Nie jeden z was powie wtedy, to były czasy. Rozpocznie się w waszym życiu etap być może najpiękniejszy i najciekawszy. Czas studiów. Nowe znajomości, nowe relacje, nauka i zabawa. Jednak i w tym momencie waszego życia będziecie musieli zdać egzamin ze swojej dojrzałości. Życzymy wam, abyście w tym trudnym, dorosłym życiu odnaleźli własną drogę, swoje powołanie i poznali sens istnienia. Żeby egzamin dojrzałości przebiegł pomyślnie i był generalną próbą życia. I zgodnie ze słowami Desideraty, przechodźcie spokojnie przez hałas i pośpiech i pamiętajcie, jaki spokój można znaleźć w ciszy. O ile to możliwe, bez wyrzekania się siebie, bądźcie na dobrej stopie ze wszystkimi. Wypowiadajcie swoją prawdę jasno i spokojnie. Niech wasze osiągnięcia, zarówno jak i plany, będą dla was źródłem radości. Wykonujcie swoją pracę z sercem, jakkolwiek byłaby skromna. Ją jedynie posiadać będziecie w zmiennych kolejach losu. Bądźcie sobą, zwłaszcza nie udawajcie uczucia, ani nie podchodźcie cynicznie do miłości, albowiem wobec oschłości i rozczarowań ona jest wieczna jak trawa. Rozwijajcie siłę ducha, aby mogła was osłonić w nagłym nieszczęściu. W zgiełku i pomieszaniu życia zachowajcie spokój ze swą duszą. Przy całej złudności, znoju i rozwianych marzeniach jest to piękny świat. Bądźcie uważni, dążcie do szczęścia.